Hello, my dear student! Czy możesz powiedzieć na sto procent, że wiesz, kiedy używać perfect, a kiedy continuous? Czy irytuje Cię to, że nie zawsze jesteś pewien, jakiego aspektu użyć? Oglądaj do końca, a ostatecznie rozwijesz swoje wątpliwości. Tutaj Magdalena Rynkiewicz, Twój coach języka angielskiego online. Pamiętaj, żeby polubić i podzielić się tym nagraniem, skomentuj je i dołącz do mojej grupy na Facebooku Angielski dla Pracujących. Pobierz również bezpłatny bonus, który dla Ciebie przygotowałam, a link do niego znajdziesz w opisie. Gdy jako uczeń szlifowałam angielski, najwięcej problemów sprawiały mi continuousy i perfekty. Często nie wiedziałam, kiedy czego użyć. Zasady stosowania tych aspektów wydawały mi się zbyt skomplikowane, żebym je z łatwością ogarnęła. Dziś wiem, że to nie wina ucznia, że nie umie poprawnie mówić po angielsku i że użycie czasów jest dla niego skomplikowane, ale tego, że nikt mu nigdy nie wytłumaczył odpowiednich kwestii i nie zwrócił uwagi na elementy, które ułatwiają naukę i mówienie. W ostatnim nagraniu chciałam zwrócić Twoją uwagę, jak ważne jest umiejscowienie swojej wypowiedzi w odpowiednim kontekście. Dlaczego to takie ważne? Bo musisz połączyć to, co mówisz, z konkretną rzeczywistością. Bo przecież język to narzędzie komunikacji i dotyczy rzeczywistych wydarzeń. Więc jak możesz połączyć zdarzenie z czymś konkretnym? Po pierwsze, stwórz sobie obraz jakiegoś wydarzenia w głowie. Może to być coś, co sam przeżyłeś lub coś wymyślonego. Po drugie, umieść to wydarzenie w konkretnym czasie. Żeby tego dokonać, potrzebne Ci będą wyrażenia czasowe. Na przykład teraz, w tym momencie, do tej pory czy do końca tygodnia. Wtedy zdanie będzie brzmiało tak. Właśnie co? Przygotowałam warzywa na barbecue. I have just prepared some vegetables for barbecue. Ona przygotowuje się do zawodów w tym momencie. She is preparing for competition at the moment. Kiedy będziesz używać wyrażeń czasowych, znacznie ułatwisz sobie wybór konkretnego aspektu lub czasu w języku angielskim. Pozwól, że Ci przypomnę. W języku angielskim mówimy o teraźniejszości, przeszłości i przyszłości. Prosto lub szczegółowo. A do takiego szczegółowego mówienia używamy aspektu perfect i continuous. Dziś, tak jak obiecałam, aspekt perfect i continuous na tapecie. Może Ci się to wydawać zbyt skomplikowane, jeżeli masz użyć odpowiedniego czasu, a pamiętasz ze, ze szkoły, że jest ich szesnaście, dwanaście czy osiem. Ale jeżeli pomyślisz, w jakich konkretnych okolicznościach sytuacja y, ma miejsce, znacznie ułatwisz sobie zadanie. Zacznę od aspektu continuous, czyli ciągłego, którego używasz, jeżeli chcesz mówić o sytuacji, która dzieje się w jakimś konkretnym momencie. Do takich zdań używaj tych wyrażeń czasowych. Now, At the moment, at present, tonight, these days, still, nowadays, today. Tego samego aspektu możesz użyć, mówiąc o czynności, która była w trakcie, działa się w jakimś czasie w przeszłości. Używaj takich wyrażeń jak while, when, as, all morning, all day, at five A M last week. Jeżeli chcesz mówić o sytuacji, która będzie się działa w konkretnym momencie w przyszłości, to pomogą Ci następujące wyrażenia. Między innymi at this time next week, at five P M on Sunday. Aspekt perfect też ma swoje charakterystyczne wyrażenia. Jeżeli chcesz dokładnie przedstawić sytuację i jej skutek na konkretny moment, to ten moment może być teraz. I możesz użyć wyrażeń czasowych takich jak just, from, since, today, this week, this month, lately, recently, already, yet, so far i tak dalej. Możesz również mówić o rezultacie jakiegoś wydarzenia na jakiś moment w przeszłości. I wyrażenia związane z tą sytuacją to między innymi before, after, already, just, for, since, till, until, when, by, by the time, never. Możesz również mówić o przyszłości, używając aspektu perfect. I wtedy będziesz mówić o sytuacji, która będzie miała swój rezultat w jakimś momencie w przyszłości. I wtedy pomogą Ci następujące, czyli mówisz o tym, co dzieje się na przykład teraz, w tym momencie. Wyrażenia. Before, by, by then, by the time, until, till i tak dalej. Dzisiaj przykłady na tablicy z aspektami ciągłym i perfect. Spróbuj ze mną. Pamiętaj o formule subject, verb, object, czyli podmiot, czasownik i dopełnienie, odpowiednio dostosowanej do aspektu perfect i ciągłym. Wzór odpowiednio dostosowany do aspektu continuous to podmiot, odpowiednia forma czasownika być, czasownik główny z końcówką ing i dopełnienie. Pamiętaj, że mówisz o tym, co teraz, w tym momencie. She is preparing for competition at the moment. Nasze wyrażenie czasowe at the moment. He is still cooking dinner. Wyrażenie czasowe still. Are you working hard these days? These days, nasze wyrażenie czasowe, to jest pytanie, czyli zamienia nam się podmiot i odpowiednia forma czasownika być. We aren't doing anything special today. Wyrażenie czasowe today. Więc zwróć uwagę na to, jak wyrażenia czasowe the moment, still, these days, today pomagają nam stworzyć y, zdanie z aspektem continuous. Aspektu continuous możemy również używać, jeżeli mówimy o czymś, co działo się kiedyś w konkretnym momencie, w jakimś konkretnym momencie w przeszłości. I używamy wtedy odpowiednich wyrażeń czasowych. While, when, as, all morning, all day, at five A M last week i tak dalej. While I was watching T V, you were sleeping. Nasze wyrażenie czasowe while. They were dancing when I came in.
Wyrażenie czasowe when. She fell off the ladder as she was climbing it. Wyrażenie czasowe as. What were you doing at five A M last week? Wyrażenie czasowe at five A M last. No, it wasn't raining all day yesterday. Wyrażenie czasowe all day. Odpowiednich wyrażeń czasowych używamy, żeby powiedzieć o tym, co miało miejsce, co działo się w przeszłości w jakimś momencie. Jeżeli chcesz powiedzieć o przyszłości używając aspektu continuous, to również możesz powiedzieć mm, o tym, co w przyszłości działo się w określonym czasie. Oczywiście używasz tej samej formuły do aspektu continuous. Zwróć uwagę z poprzednich przykładów, że niektóre wyrażenia się powtarzają, bez znaczenia, czy mówimy o teraźniejszości, przeszłości czy przyszłości. Mówiąc w języku angielskim, tworząc obraz wydarzenia, umiejscawiasz to wydarzenie w czasie. At this time next week I will be flying to New York. Nasze wyrażenie czasowe at this time next week. At five P M on Sunday we will be having our meeting. Wyrażenie czasowe at five P M on Sunday. Konkretny moment w przyszłości. From eight to nine I will be watching a film on T V. Nasze wyrażenie from eight to nine. I can't lend you my computer because I'll be using it all day tomorrow. Wyrażenie czasowe all day tomorrow. Will you be fishing all morning on Saturday? Wyrażenie all morning możemy tu jeszcze dodać on Saturday. Zobacz, jak łatwo możesz układać zdania, y, które mówią nam o tym, co będziesz w trakcie jakiej czynności będziesz w przyszłości, używając wyrażeń czasowych. Jeżeli chodzi o aspekt perfect, musisz pamiętać przede wszystkim o formule, czyli podmiot, odpowiednia forma czasownika mieć, czasownik główny w trzeciej formie lub z końcówką ed, jeżeli to jest regularny, no i dopełnienie. W aspekcie perfect mówimy o rezultacie czynności na jakiś moment. Jeżeli chodzi o teraźniejszość, to na jakiś moment w teraźniejszości. I have just prepared some vegetables for barbecue. Nasze wyrażenie czasowe to just. I haven't seen her since Christmas. Wyrażenie czasowe since. She has been to London this month. This month. Wyrażenie czasowe. Have you watered the flowers yet? Wyrażenie czasowe yet. We have visited that museum lately. Lately. Wyrażenie czasowe. Używając odpowiednich wyrażeń czasowych możemy mówić o sytuacji, która ma rezultat na teraźniejszość. Odpowiednich wyrażeń czasowych używamy, jeżeli mówimy o jakiejś sytuacji, która miała swój rezultat na jakimś konkretnym momencie w przeszłości. Używamy tego samego, tej samej formuły. We had known each other for a year before we got married in twenty ten.
Tutaj mamy dwa wyrażenia czasowe. For i before. After I had washed the car, I went back home. Wyrażenie czasowe after. I had never visited London till I met you. Tutaj również mamy dwa wyrażenia czasowe. Never i till. They had already been married for ten years when I met them. Tutaj mamy trzy wyrażenia czasowe, bo already, for i when. How long had you known each other before you got married? Before. Wyrażenie czasowe. He hadn't done a lot by the time it started to rain. Wyrażenie czasowe by the time. Zwróć uwagę, że tak samo jak w przypadku aspektu continuous, tak samo w przypadku aspektu perfect, niektóre wyrażenia czasowe nam się powtarzają. Jeżeli chcemy użyć aspektu perfect, mówimy o rezultacie czynności na jakiś moment w przyszłości, czyli coś się wydarzy do jakiegoś momentu w przyszłości. Before, by, by then, by the time, until, till. Oczywiście używamy, używamy tej samej formuły co do aspektów perfect. I will have written the letter by two o'clock. By wyrażenie czasowe. They will have been married for four years till the end of the year. For jedno wyrażenie czasowe i till drugie wyrażenie czasowe. I won't have finished this project before Sunday. Before wyrażenie czasowe. Will he have had his breakfast by the time I arrive? Wyrażenie czasowe by the time. Will you have learned to drive until the end of spring? Wyrażenie czasowe until. To były przykłady użycia wyrażeń czasowych. Jeżeli chcemy powiedzieć o czymś, co będzie miało swój rezultat do jakiegoś momentu w przyszłości. Czyli tutaj mamy aspekt perfect w przyszłości. Czy już widzisz, o co chodzi z tymi wyrażeniami i aspektami w języku angielskim? Najpierw, jeżeli chcesz coś powiedzieć, zdecyduj, jakie wyrażenie czasowe jest Ci potrzebne, czyli w jakim konkretnym czasie lub aspekcie chcesz umiejscowić swoją wypowiedź. Później już tylko wykorzystaj formułę i dostosuj ją odpowiednio do aspektu perfect lub continuous i możesz mówić bez problemu w teraźniejszości, przeszłości lub przyszłości. To już wszystko, co chciałam Ci powiedzieć o wyrażeniach czasowych. A teraz czas na Ciebie. Ćwicz i wprowadzaj te elementy, żeby szlifować Twój angielski. Napisz w komentarzach, jakie są Twoje przemyślenia po obejrzeniu tego nagrania, a potem je polub, podziel się ze znajomymi oraz dołącz do mojej grupy na Facebooku Angielski dla Pracujących. Możesz również pobrać specjalny bonus, który dla Ciebie przygotowałam. Link znajdziesz w opisie. Magdalena Rynkiewicz. Ze mną osiągniesz sukces po angielsku. Bye!